Siemano, jestem Lamianekk, a ty, drogi widzu, witaj w kolejnym materiale na tym kanale. W dzisiejszym odcinku jesteśmy oczywiście na CSGO Skinsie, no i na sam start przypomnę ci, że wchodząc z pierwszej linki w opisie dostajesz 2,10 oraz 10% do doładowania. Dodatkowo przypomnę Ci, że trwają tikeciki jeszcze niecałe 2 tygodnie na 125 dolarów, wpłacając złotówkę dostajesz jeden ticket, im więcej ticketów, tym większe szanse na wygranie. Dowody przesyłajcie mi na Discordzie albo możecie zadzwonić, też odbiorę, no i wtedy wpłacicie mi na wizji. Dodatkowo przypomnę, że trwa konkurs dla losowego subskrybenta za 2 miesiące losujemy Shadow Daggery Freehand za około 500 zł. Jedyne co trzeba zrobić, to skomentować jeden film na kanale. Więc w dzisiejszym odcinku, tak jak widzicie po tytule i po miniaturce, otworzyłem sobie najdroższą skrzynkę na stronie. Ostatnio dodali nową, także zobaczycie, co to będzie. A na razie tutaj otwieramy sobie Daily Case'a i dostajemy 8 groszy. Tą najdroższą skrzynkę Wam pokażę. Ona znajduje się tutaj. To jest Supreme Knife Case. Już raz ją otwieraliśmy. Z tym, że nie otworzymy jej na początku odcinka. Tak na spokojnie sobie do niej przejdziemy. Wydaje mi się, że tak za 2-3 minutki. Ale otworzymy sobie najdroższą skrzyneczkę, jaka była zanim ta doszła tutaj na stronę. Także była to Amethyst Case i dropimy sobie Digla Nadmorska ulica i tracimy sobie 500 zł, także troszkę średnio, troszkę średnio. Może jakieś fajne case battle będą, czy nie będzie, na razie tutaj nic nie widzę. Więc może my sobie coś zrobimy, tak 1200 byśmy sobie musieli zostawić. Co mi się tu podoba? Uspi Glock Case, okej, może być. Cyk, co dalej? Możemy sobie Ninja na przykład. Raz, nie wiem, Rattles. Nie kojarzę tej skrzyneczki, może jakaś nowa. Water Case'ik chyba też jest nowy. Widzę, że dość sporo skrzynek tutaj dodają ostatnio na CSGO Skinsa i bardzo fajnie, przynajmniej będzie co otwierać. Jeszcze jedną skrzyneczkę sobie damy, a niech będzie Weapon Case'ik. 10 skrzyneczek, zagramy sobie Underdoga. No i sprawdźmy sobie, co ciekawego dropniemy z tych skrzyneczek. Już dodajemy sobie boty, aby ten czas tutaj nam minie. Rosso, Adrian i Alex niech będzie. No i lecimy sobie, mamy dość ciekawe skrzyneczki, mi się wydaje. Na początku dropimy sobie Uspika Cyrexa. No na Underdoga to tak średnio, no ale poczekajmy, bo później zaczynają się coraz to droższe skrzyneczki i będzie coraz to ciekawiej. Ogólnie to możecie zaznaczyć sobie subika z dzwoneczkiem. Nie tylko dlatego, że jest konkursik, ale wracamy do regularnych streamków. Jeszcze dokładny plan streamków Wam opublikuję na Discordziku, także zapraszam.
Ale najprawdopodobniej będzie to poniedziałek, środa, piątek i ewentualnie jakiś dzień w weekend, najprawdopodobniej niedziela. Ale to jeszcze nie jest nic pewnego, na pewno byłbym pewny poniedziałków i piątków, więc możecie szykować dzwoneczki i możecie sobie wpadać na streamki. Rozdajemy sporo skinków, między innymi wypłacamy je właśnie z CSGO Skinsa, także no dość ciekawie się dzieje. Szkoda, że ciekawie nam leci z tej skrzyneczki, jak gram na underdoga, ja pierdzielę. Przecież to jest niemożliwe, widzowie, to jest niemożliwe, żeby tak nam leciało. Dropnijcie sobie w ogóle, za ile jest ten digielek. Z 816 zł byśmy sobie grali 3000, jakbyśmy grali klasika. No czyli taka classic bitwa moja na case battlach, czyli zawsze na odwrót. Więc pewnie skoro będzie na odwrót, to zrobimy sobie All Star Case'a i zagramy sobie teraz standarda. Zagramy sobie standarda i może być problem, bo jeśli nie wygramy, to nie otworzymy sobie najdroższej skrzynki na stronie. No to może być problem. Ale no dobra, ja jestem tej myśli, że wygramy sobie te 20 skrzynek i potem akurat otworzymy sobie jedną, może dwie te Supreme Knifesy. Chyba tak to się nazywa, ta skrzynka Supreme Knifesy. No i to będzie wszystko w dzisiejszym odcinku, nie ma co przedłużać, jest sobota, także należy się trochę wolnego. Ja akurat właśnie dzisiaj sobie troszkę posiedzę przy komputerze, troszkę ponadrabiam tego YouTubka, shortcika jakiegoś wam wrzucę ciekawego, więc możecie też sobie sprawdzać. Zachęcam też na kartę społeczności, żebyście wpadli, ponieważ tam trwa aktualnie w tym tygodniu głosowanie na najładniejsze dual berety. Chyba jest już 7 z 9 ankietek i od poniedziałku przejdziemy sobie do półfinałów i w czwartek będzie wielki finał. Także zapraszam, żebyście sobie tam zagłosowali na coś ciekawego, na to, co wam się podoba. Digielka, CZ już mamy za sobą, możecie sobie sprawdzić, jakie skinki wygrały. Raczej żadnych zaskoczeń nie było, choć przy którymś z tych skinów ja tam się nie zgodziłem ze zwycięzcą, także nie pamiętam, ale właśnie bym tam coś poprawił. Ale dobra, skupmy się teraz na tej bitewce. 12 skrzyneczek do końca, no na razie nie jest najgorzej, ale też nie jest najlepiej, bo tracimy sobie około 50 zł do zawodnika Isamu, bot Isamu. No i na 10 skrzyneczek przed końcem wyjdziemy teraz sobie na prowadzenie, czy nie? Nie, 6 zł tracimy. No dobra, wygrana będzie bardzo fajna, ale czy ja ją wygram? No tutaj to Navi MLG Columbus bardzo ładnie nam leci. Swoją drogą chyba jest to pierwszy major, jeśli dobrze pamiętam, który oglądałem. 2016 rok, tak mi się wydaje właśnie. Już 8 lat od tego czasu minęło, a gra nadal taka sama, pełna bugów i tak dalej. No ale co? Co to jest za naklejka?
EnVyUs, kurde, czemu to nie ma loga? Nie wiem, nie wiem, nie wiem totalnie. O ile w ogóle ten Major w MLG Columbus to był ten Major. Ale chyba tak mi się właśnie coś kojarzy. Możecie mnie poprawić w komentarzu, jeśli źle pamiętam. Ile mamy przewagi? O, jeszcze pięknie to Navi leci, więc bardzo fajnie. All Starki dzisiaj chyba oddają. Ale poczekajmy. Jeszcze jeden, jak pięknie, bardzo fajnie. Chyba z 3000 wygramy, jak nie więcej, może więcej. No i tutaj raczej nic nam nie przeszkodzi, więc idziemy otworzyć jeszcze najdroższą skrzyneczkę 3200, więc bardzo ładnie. Skrzynki i najdroższa skrzyneczka na stronie na sam koniec. Raz 1218 zł i Tiger Tooth Huntsman Knife, no może być za 1328. I otworzymy sobie jeszcze raz i to będzie ostatnie otwarcie w dzisiejszym filmie. Bardzo fajnie, jeszcze Factor Newton nam da profit. 1433. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Przypominam o opisie i do usłyszenia w kolejnych filmach. Siemanko!